Czas na debatę o klimacie. Ze mną Anna Baryłka, Konfederacja, oraz Hubert Różyk, Ministerstwo Klimatu i Środowiska.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dzień dobry Państwu.
Szanowni Państwo, czy my jesteśmy ostatnim pokoleniem? Anna Baryłka.
Nie, w żadnym wypadku i nie zgadzam się z tymi, z tymi wydarzeniami, które przez to ostatnie pokolenie są, są dokonywane, te, te wszystkie, te wszystkie akty wandalizmu, bo ja to tak nazywam, to znaczy oblanie farbą syrenki w Polsce to jest po prostu dla mnie akt wandalizmu, nie powinien mieć miejsca. Natomiast polityka klimatyczna forsowana na poziomie Unii Europejskiej jest po prostu dla nas, dla Polski bardzo kosztowna, absurdalna, no i po prostu w niektórych obszarach nie, nielogiczna. To znaczy prymat proekologicznej ideologii wziął górę nad ekonomiczną racjonalnością. No i część tych przepisów już widzimy, że będzie po prostu weryfikowana, czy z Europejskiego Zielonego Ładu, czy wchodzącego w skład Europejskiego Zielonego Ładu pakietu Fit for pięćdziesiąt pięć. Widzimy, że chociażby zakaz sprzedaży nowych aut spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku najprawdopodobniej się nie zrealizuje. W dwudziestym szóstym roku ma dojść do weryfikacji tego rozporządzenia. No i widać, że spada popyt na auta elektryczne, na które po prostu konsumentów w Polsce, ale również w Unii Europejskiej nie stać.
I to samo pytanie, Hubert Różyk, czy jesteśmy ostatnim pokoleniem i czy zgadza się pan z tym, co mówi pani Anna Baryłka?
Mocno pracujemy nad tym, żebyśmy nie byli ostatnim pokoleniem i żeby kolejne pokolenia mogły żyć na Ziemi, która nadaje się do tego, żeby na niej żyć i żeby ta planeta, jedna, którą mamy, była w dobrej kondycji. Jeśli chodzi o protesty ostatniego pokolenia, to brakuje w debacie publicznej takiego głosu, który by e, mówił o tym, że chodzi o protesty ludzi, którzy są targani silnymi emocjami. To jest strach przed zmianą. I trochę brakuje empatii wobec tego, że ci ludzie nie widzą innego sposobu na to, żeby zademonstrować strach przede wszystkim, ale też swoją niezgodę na tę zmianę. Więc w przypadku tego rodzaju protestów my musimy, po pierwsze dlatego, że żyjemy w państwie prawa i każdy ma prawo do tego, żeby w pokojowy sposób wyrażać, wyrażać swoje poglądy i demonstrować. To pierwsze zdanie.
Ale to nie jest pokojowy sposób.
A drugie zdanie jest takie, że jeśli widzimy grupę osób, które nie widzi innego sposobu niż tego typu działania, żeby um, nakreślić jakiś problem, to powinniśmy się zająć rozmową o tym problemie, bo mam wrażenie, że my dzisiaj skupiamy się na tym, że dwójka młodych ludzi oblała e, barwnikiem spożywczym e, syrenkę i ta syrenka, jeśli byśmy dzisiaj poszli nad Wisłę i zobaczyli, to nic się jej nie stało i ona cały czas stoi, natomiast oni odnieśli się do...
Tylko dlaczego my się na tym koncentrujemy? Może właśnie przez formę tego działania koncentrujemy się na tym zamiast na problemie.
Ja myślę, że to dlatego, że dla wielu osób dużo łatwiej jest porozmawiać o, o samej formie niż o samym problemie, który jest skomplikowany i który wymaga od nas dużej ilości działań i który wymaga od nas też konsekwencji, więc dużo łatwiej jest odwrócić głowę od głównego problemu i skupić się na szczegółach, niż rozmawiać o tym, jak mamy sobie poradzić z katastrofą klimatyczną, która jest tutaj, jest dzisiaj, jest rzeczywistością.
Czy ostatnie pokolenie zachęca panią swoimi działaniami do dyskusji?
No w żadnym wypadku i generalnie to, to, to ci sami aktywiści po prostu kierują debatę publiczną na to swoje działanie, a na, na nierealną debatę o tym, jak chronić środowisko i tak dalej. Także moim zdaniem to jest, to jest, to jest decyzja samych, samych i to nie są żadne pokojowe protesty, bo oczywiście my mamy tutaj przykład Syrenki w Warszawie, ale w Europie Zachodniej niszczenie obrazów Van Gogha i tak dalej. No, no, no ja się zupełnie nie zgadzam z taką formą przedstawiania swoich, swoich poglądów. Tak, możemy usiąść do debaty, możemy debatować. Natomiast, jak tutaj pan słusznie zauważył, mamy jedną planetę. Europa odpowiada za siedem procent globalnej emisji, Polska za niecały procent, a najwięksi emitenci na świecie raczej nie mają, nie mają, nie koncentrują się tak bardzo na tym, żeby ograniczyć emisję gazów cieplarnianych. I mam tu na myśli trzy państwa, to znaczy Chiny, U S A i Indie, które odpowiadają za połowę tej emisji. I dopóki nie będzie na poziomie międzynarodowym, globalnym decyzji, decyzji czy takiej współpracy, jeśli chodzi o ograniczenie emisji, to w Unii Europejskiej ta bardzo, bardzo restrykcyjna polityka klimatyczna po prostu doprowadzi do zniszczenia gospodarki i, co, i w kierunku, jakim to wszystko zmierza, jest również taki kierunek, że no, zagraża to bezpieczeństwu finansowemu polskich gospodarstw domowych. I widzimy, co się będzie działo, widzimy, jak protestują rolnicy. W ogóle zauważmy też, tak, przeciwko polityce klimatycznej Unii Europejskiej zaprotestowało europejskie społeczeństwo. Miliony rolników wyszły na europejskie ulice w ostatnich kilku miesiącach.
A ich protesty są pokojowe, skoro oni blokują drogi?
Panie redaktorze, ale te zgromadzenia, ja mówię z perspektywy polskiej, polskiej, one są legalne, one są zarejestrowane, nie niszczą żadnego mienia publicznego, tak? Nie, nie doszło do żadnego zniszczenia.
To w takim razie, żebyśmy...
Ja bym chciał jeszcze wrócić do mitu siedmiu procent, bo to jest bardzo obłudne podejście.
Bardzo proszę.
Europa emituje siedem procent. Wszyscy mamy dzisiaj na stole różne urządzenia elektroniczne. Mamy tutaj telefony, komputer, tablet. Zadam retoryczne pytanie, gdzie one zostały wyprodukowane? Jak patrzę na, na te urządzenia, to one po, przyjeżdżają do nas z Azji. Jeśli byśmy popatrzyli na wiele różnych innych przedmiotów codziennego użytku, które, które używamy, one powstały w Azji.
Zgoda, zgoda.
I teraz tak, emisje zostały zliczone tam, natomiast one by nie powstały, gdyby nie popyt i gdyby nie zostały przywiezione do Europy. Więc mówienie o tym, że emitujemy mało,
I to się nie zgodzę.
Pozwólmy dokończyć.
jest trochę, jest trochę okłamywaniem rzeczywistości.
Za chwilę adwokat.
I druga rzecz dotycząca europejskich wysiłków, które są stawiane e, jako e, wzór, a może inaczej, mówi się, że Europa to jest jedyny kontynent, który podejmuje wysiłek na rzecz redukcji emisji. Nie ma to nic wspólnego z prawdą. U S A w Inflation Reduction Act pompuje miliardy, miliardy dolarów w zielone technologie. Chiny są dzisiaj największym państwem, które instaluje moce O Z E. W zeszłym roku sześćdziesiąt procent zainstalowanego O Z E na świecie zostało zainstalowane w Chinach. To jest więcej niż potrzebuje energii Francja. Chiny mają największy rynek E T S, najszybciej się elektryfikują.
Do tego nawet wspomniane Indie w dwa tysiące pięćdziesiątym roku będą neutralne klimatycznie i jest porozumienie światowe związane z porozumieniem paryskim, które daje jasną perspektywę wszystkim krajom na świecie, tym dużym i małym, biednym i bogatym. Wszystkie kraje zgodziły się co do tego, że trzeba redukować emisje, więc to już się dzieje i Europa jest tylko jednym graczem.
Tylko to jest, tylko to jest niestety forma deklaratywna, to znaczy u nas w Unii Europejskiej to nie jest tylko deklaracja.
Anna Baryłka.
Te zapisy wchodzą w życie i to nie w perspektywie najbliższych dziesięciu do dwudziestu lat, tylko już w perspektywie tej dekady. Natomiast jeśli chodzi o Chiny, to jest tylko forma deklaratywna. Ja, ja nie widzę, ja nie widzę takiego, takiej przestrzeni do tego, żeby z tych zobowiązań Chiny czy Stany Zjednoczone się, się, się wycofały. Natomiast y, my na przykład w Unii Europejskiej bardzo duży nacisk na to, żeby y, i w Polsce też odnawialne źródła energii. Jakie panele fotowoltaiczne? Kto produkuje panele fotowoltaiczne? Skąd je importujemy? siedemdziesiąt procent import z Chin. Skąd to się bierze? No bierze się to również z tego, że przemysł energochłonny unika Europy. Unika Europy, przenosi się poza Unię Europejską. No i to są fakty, tak? Niestety. To znaczy, gdybyśmy jeszcze w ramach tej transformacji technologicznej, zielonej, inwestowali czy rozwijali europejski przemysł i nie finansowali, czy, czy nie dawali zarobić innym, innym państwom, takim właśnie jak Chiny, no to można byłoby jeszcze dyskutować, ale to się nie dzieje.
To, że dzisiaj mamy y, większość importu z Chin, jeśli chodzi o O Z E, jest wynikiem tego, że Chiny już kilka lat temu mocno inwestowały w tego typu technologie i jeśli byśmy prześledzili, to chiński kapitał kupował firmy niemieckie, kupował firmy polskie też, ale generalnie europejskie i tam przenosił technologie. Więc jeśli mówimy o opłacalności, to dzisiaj O Z E i zielone technologie to jest to miejsce, gdzie się zarabia pieniądze, więc tym bardziej powinno nam zależeć na tym, żeby O Z E wprowadzano do Europy.
To jeszcze, to jeszcze, jeszcze jedna uwaga, jeszcze jedna uwaga. Do mojego środowiska politycznego zgłosili się polscy producenci pomp ciepła, którzy zostali dotknięci tym, że faworyzowano na rynku eksporterów pomp ciepła z Chin, które pompami ciepła tak naprawdę nie były, bo była zupełnie inna specyfikacja, tylko to były grzałki, które zostały wykorzystane w systemie, w, cały tym, w całym tym programie Czyste, Czyste Powietrze. Mhm. Ja mam nadzieję, że ten program przez Ministerstwo Klimatu zostanie uszczelniony, a nie, to jak nie tak, jak to wyglądało dotychczas. No to pokazuje, że nawet na tym wspólnotowym, krajowym rynku nie faworyzujemy polskich dostawców, tylko dajemy furtkę do tego, żeby importować tutaj pompy ciepła, które pompami nie są, tylko jakimiś grzałkami. I, i jeszcze finansujemy to z programu Czyste Powietrze.
Pani Anno, to ja mogę zarówno panią, jak i wszystkich państwa e, uspokoić. Od dwudziestego drugiego kwietnia, czyli cztery dni temu, weszła w życie lista zielonych urządzeń i tam te urządzenia z Chin, o których pani mówi, e, żeby się pojawiły, muszą otrzymać odpowiedni atest i certyfikat.
Ale miało, miało miejsce taka proc...
Pojawił się ten problem, ministerstwo już zareagowało i to zostało uszczelnione, e, a powstało to po to, żeby ludzie, którzy korzystają dzisiaj z programu Czyste Powietrze, nie musieli się zastanawiać, czy pompa ciepła, która jest im oferowana, to jest urządzenie, które będzie Które będzie grzałką.
Cieszę się bardzo. Jest grzałką.
Tak, więc absolutnie reagujemy, a polski rynek pomp ciepła to jest to miejsce, gdzie nasza gospodarka może się rozwijać. Jak popatrzymy na to, ile Polacy w ostatnim czasie zainstalowali pomp ciepła, to jeśli byśmy sobie to porównali na przykład z Niemcami, to my per, per e, mieszkaniec mamy tę instalację dwa razy większą,
Zgoda. Tak.
Szanowni Państwo, ale chciałbym jeszcze zapytać o jedną bardzo ważną rzecz dotyczącą kwestii transportu, bo pompy ciepła, fotowoltaika to jedno, ale kwestia transportu i tutaj jeszcze raz wrócę mhm.
więc jest miejsce.
po raz ostatni do postulatów ostatniego pokolenia. Czy ich postulaty są słuszne? Bo to jest przekazanie stu procent środków z budowy nowych dróg ekspresowych i autostrad na regionalne i lokalne połączenia kolejowe i autobusowe od przyszłego roku, no i stworzenie biletu miesięcznego za pięćdziesiąt złotych na transport regionalny w całym kraju. I tutaj na początek Hubert Różyk.
My musimy działać racjonalnie i postulaty przekazania stu procent wpływów e, skończyłyby się tym, że po pewnym czasie infrastruktura drogowa, z której korzystamy wszyscy, potrzebowałaby wielu nakładów, więc e, oczywiście jesteśmy otwarci na różnego rodzaju propozycje ze strony społecznej, które płyną, natomiast musimy się też zachowywać e, odpowiedzialnie, co nie znaczy, że nie ma w całej architekturze finansowej takich instrumentów, które by gromadziły pieniądze na zieloną transformację. Chociażby Społeczny Fundusz Klimatyczny, do którego będą wpływały pieniądze, wpływają pieniądze z E T S u. To jest to miejsce, gdzie, gdzie możemy zbierać pieniądze na zieloną transformację. Więc potrzebujemy zmiany, ale potrzebujemy jej racjonalnej i potrzebujemy też myśleć o tym, że musimy zapewnić bezpieczeństwo funkcjonowania ludzi i a dzisiaj z myślą o tym, żeby zbudować ten system w przyszłości, który będzie lepszy.
Czyli te postulaty nie są racjonalne.
Przeznaczenia stu procent wpływów z dróg na połączenia kolejowe? Nie. Mamy inne instrumenty, które wspierają połączenia kolejowe i musimy zadbać o to, żeby drogi, po których jeździmy, były w dobrym stanie i były bezpieczne.
Czuję, że tu będzie nic, nić porozumienia, Anna Baryłka.
Tak, troszeczkę, <laughs> troszeczkę będzie porozumienia, bo to jest, to jest prawdą, to znaczy nie da się tej kolei, yy, nie da się tego zastąpić, tak? Transport, transport kolejowy czy transport publiczny nie zastąpi transportu prywatnego, zwłaszcza w, poza dużymi ośrodkami miejskimi. Ja yy, mam tę przyjemność, że pochodzę z takiego regionu, no i nie da się zastąpić. Po prostu są takie obszary, gdzie nie, nie da się tego samochodu zastąpić i ten samochód jest niezbędny. No a te wpływy z E T S u, Z E T S u jeden i wchodzącego wkrótce E T S u dwa, no to oczywiście jest kolejny zaszyty podatek w cenie paliwa, to znaczy E T S dwa, który wchodzi w życie w dwudziestym siódmym roku, cena oleju napędowego wzrośnie o pięćdziesiąt trzy grosze. Więc moim zdaniem no to jest takie troszeczkę przekładanie z jednej kieszeni do drugiej kieszeni tych pieniędzy, bo trzeba byłoby może lepiej zostawić te pieniądze w ręku, po, w kieszeni podatnika i, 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 i dać mu szansę na zainwestowanie po prostu we własne potrzeby, takie właśnie bytowe, czy, czy tą termomodernizację i tak dalej.
Także kolejne zaszyte podatki klimatyczne, które, które po prostu Polacy będą, będą w najbliższym czasie ponosić.
To może w takim razie, skoro pani mówi o samochodach, to z tego diesla przesiąść się na elektryk, nie wjeżdżać do stref czystego transportu. Właśnie, strefy czystego transportu, czy to jest dobry pomysł w dużych miastach, w centrach miast?
Nie, to nie jest dobry pomysł. To nie jest dobry pomysł. To jest wykluczenie wielu mieszkańców, chociażby Warszawy, których nie stać na to, żeby mieć auto elektryczne albo auto niskoemisyjne.
Dlaczego?
Wiemy, jaki jest średni wiek auta w Polsce. To jest bardzo, to jest gigantyczna przepaść. To jest po prostu wykluczenie mieszkańców tego miasta. Mieszkańców i tych, którzy chcą też przyjechać. Natomiast z autem elektrycznym niestety, ale większości Polaków nie stać na auto elektryczne. To znaczy auto elektryczne jest dużo droższe, jest jeszcze nieprzygotowana infrastruktura. Oczywiście ja nie jestem przeciwnikiem aut, aut elektrycznych, natomiast na dzień dzisiejszy to się po prostu nie sprawdza. I, gdy, i przykład Niemiec. Dopóki były, dopóki były dotowane auta elektryczne, to ten system działał. E, Branża motoryzacyjna miała bardzo ambitne cele, właśnie zeroemisyjne, zeroemisyjna produkcja, czy zeroemisyjne, nieemisyjne auta, tak? Auta, auta, auta bez emisji. No i okazuje się, że też przemysł motoryzacyjny powoli wycofuje się z tych ambitnych, ambitnych planów, dlatego że nie ma popytu.
Hubert Różyk, strefy czystego transportu.
Porozmawiajmy o faktach dotyczących stref czystego transportu. Pani mówiła o strefie warszawskiej. W projekcie nie będzie mogło wjechać auto, które ma więcej niż dwadzieścia siedem i pół roku. To jest realna propozycja, która, się, która leży na stole. Średnia, średnia auta importowanego dla Pol- do Polski to jest i tak bardzo stare auto, to jest czternaście i pół.
Tak.
Jeśli chodzi o wykluczenie komunikacyjne, do którego, czy wykluczenie społeczne, to przeprowadzono, przeprowadzono badania, to będzie mniej niż trzy procent, jeśli dobrze kojarzę, samochodów, które dzisiaj realnie jeżdżą po Warszawie.
Czy wykluczenie społeczne, tak? Bo komunikacyjnego wykluczenia nie mamy w Warszawie.
To jest jedna sprawa.
To faktycznie wpłynie to na jakość powietrza w centrum miasta?
A druga, porozmawiajmy o jakości powietrza. Żyjemy w kraju, w którym co roku w związku ze złą jakością powietrza przedwcześnie ginie pięćdziesiąt tysięcy osób. To jest miasto wielkości Skierniewic, które znika nam z mapy tylko i wyłącznie dlatego, że my oddychamy złym powietrzem. I teraz
Na ile powoduje to
Ale czy...
jesteśmy w
transport, a ile
Właśnie,
sytuacji,
ogrzewanie?
ile...
jesteśmy w sytuacji, w której nie stać nas na to, żeby rezygnować z jakiegoś narzędzia, które poprawia jakość powietrza, bo mówimy o pięćdziesięciu tysiącach ludzi. My jako państwo musimy wykorzystać wszystkie elementy, a transport w dużych miastach, takich jak Warszawa, odpowiada za znaczną część emisji albo za większą część emisji.
Ale...
Tlenki azotu to siedemdziesiąt pięć procent emisji w Warszawie czy Krakowie.
Mhm.
I teraz strefy czystego transportu służą temu, żeby systemowo poprawiać jakość powietrza i żeby eliminować na przykład stare trzydziestoletnie diesle. Nie ma dzisiaj uzasadnienia ekonomicznego, żeby jeździć trzydziestoletnim samochodem. Mamy dostępne samochody używane, benzynowe, które bez problemu wjadą do strefy. A jeśli mówimy też szerzej, jakbym jeszcze mógł nawiązać do, do samochodów elektrycznych, to Od dwa tysiące trzydziestego piątego roku e, będzie można rejestrować tylko samochody zeroemisyjne.
Mhm.
Nigdzie nie jest napisane, że nastąpił zakaz produkcji samochodów z silnikiem spalinowym. Jeśli do tego czasu nastąpi przełom technologiczny i silnik spalinowy z jakąś nową instalacją nie będzie emitował C O dwa, to te samochody będą mogły jeździć.
Na paliwa.
Żaden duży koncern w Europie nie wycofał się z planów elektryfikacji. One pojawiły się jeszcze przed tymi zapisami.
Tak, one się przed, pojawiły przed tymi zapisami i zostały zweryfikowane.
Więc biznes dzisiaj, biznes dzisiaj na całym świecie mówi, idziemy w samochody elektryczne. Nawet Toyota powiedziała, że wycofuje się z samochodów hybrydowych, inwestuje w samochody elektryczne. Koncerny chińskie, koncerny amerykańskie. To jest ogólnoświatowy trend.
Riposta Anny Bryłki.
Riposta, e, zaraz ją odszukam. Natomiast e, jeśli chodzi o jeszcze o jakość, niepewna przyszłość samochodów na prąd. E, miesięczna rata za samochód elektryczny jest średnio o kilkaset złotych wyższa niż w przypadku porównywalnego modelu z silnikiem spalinowym. Nawet przemysł motoryzacyjny weryfikuje swoje ambitne cele. I teraz e, jakość powietrza, tak? Mamy e, system, e, mamy ogrzewanie systemowe, ciepło systemowe w Warszawie. Jakie jest źródło ogrzewania tego, tego systemu? Węgiel w Warszawie. Może zamiast zakazywać wjazdu aut do stref czystego transportu, jakiekolwiek te widełki nie będą, tak? Mnóstwo starszych osób mieszka cały czas w centrum Warszawy, czy tutaj te, w tej strefie, która miałaby się znaleźć objęta tym zakazem wjazdu aut. Być może trzeba po prostu inne elementy zmienić, tak?
To czy rozumiem, że jest pani za odejściem od węgla?
Panie redaktorze, yy, powiem tak, w ciepłownictwie yy, na razie ten węgiel dominuje i to nie jest do wykonania, tak, w najbliższym czasie. Natomiast każdy z nas chce, chce, chce troszczyć się o środowisko i, yy, i nie ma co do tego wątpliwości, że trzeba byłoby tutaj te źródła ciepła na pewno też modernizować i wymieniać.
Szanowni Państwo, to jeszcze chciałbym zapytać o jedną rzecz, która rozgrzewa absolutnie emocje nie tylko w Polsce, ale i w Europie, czyli Zielony Ład. To jest atak na polskie rolnictwo, czy jednak samoograniczenia niezbędne dla naszego klimatu? Hubert Różyk.
Zielony Ład jest niewinną ofiarą, jeśli chodzi o protesty rolników, bo protesty rolników,
Jest jak najbardziej winną ofiarą.
No, pozwólmy.
<laughs>
protesty rolników e, mają uzasadnienie, bo oni dzisiaj muszą konkurować z żywnością spoza Unii Europejskiej, która nie spełnia standardów. I to absolutna zgoda, musimy zadbać o to, że jeśli stawiamy na wysiłek modernizacji, na wysiłek do, i, i zmiany, to rolnicy polscy nie powinni być konfrontowani z tańszą e, importowaną żywnością, która nie spełnia norm. Jasne. Natomiast jeśli chodzi o Zielony Ład i rolników, to ta strategia powstała po to, żeby rolnictwo w Polsce mogło działać, bo jeśli popatrzymy na same cele Zielonego Ładu, to on ma ochronić Europę przed skutkami katastrofy klimatycznej.
Chodzi o to, żeby temperatura była odpowiednia do tego, żebyśmy mogli nadal zbierać plony. Chodzi o to, żeby w Polsce nie pogłębiała się susza i ci rolnicy mieli wodę do tego, żeby produkować swoje, swoje plony. Więc je, samo założenie Zielonego Ładu służy rolnikom. To jest ochrona bioróżnorodności i chociażby ochrona y, zapylaczy. Jeśli by zabrakło y, pszczół i innego rodzaju zapylaczy, co zostało policzone, to musielibyśmy wpompować miliardy w produkcję żywności, żeby ona cały czas się odbywała tak jak do tej pory. Zielony Ład ma ochronić tę Polskę, z której wszyscy dzisiaj jesteśmy dumni i te krajobrazy, do których jesteśmy przyzwyczajeni.
Zielony Ład i Anna Baryłka.
Ojku, zupełnie się nie zgadzam. To znaczy, jeśli chodzi o zamysł Europejskiego Zielonego Ładu w rolnictwie, no to są zupełnie absurdalne cele, które zostały nałożone na rolników, które prowadzą do tego, że ograniczamy produkcję żywności w Unii Europejskiej, a ta produkcja żywności po prostu przesuwa się poza Unię Europejską. Sam fakt importu z krajów trzecich, no to jest jakiś jeszcze dodatkowy element, który pojawił się w związku z tym, że Unia Europejska otworzyła unijny rynek na import artykułów rolno-spożywczych z Ukrainy, spowodowany oczywiście wojną i tym, że trzeba pomóc Ukrainie, co się okazało oczywiście błędem, o czym sygnalizowaliśmy od początku, że to się nie, nie, nie może udać, dlatego że konkurujemy.
Pomoc Ukrainie jest absolutnie w polskim interesie, w europejskim interesie także.
Tak, ale, ale tutaj nie ma żadnej pomocy Ukrainie, tylko pomocy, pomoc to jest dla, pomoc dla międzynarodowych, międzynarodowych koncernów, którymi zarządzają ukraińscy oligarchowie i, i uzyskanie dostępu do intratnego rynku. Tranzytu nie, w ogóle tranzyt nie miał miejsca i to jest też wykazane przez raport Najwyższej Izby Kontroli. Natomiast, szanowni państwo, no ugorowanie. Pierwszy, pierwszy zamysł to było dziesięć procent ugorowania gruntów rolnych w Unii Europejskiej. Ostatecznie zostało cztery, teraz zostało to wprowadzone jako, jako ekoschemat. Ograniczenie stosowania środków ochrony roślin. Porównajmy sobie Polskę, porównajmy sobie Holandię. W Polsce to są około między dwa a trzy kilogramy substancji czynnej na jeden hektar, w Holandii to jest między osiem a dziewięć kilogramów. Mam zupełnie inne rolnictwo, to znaczy polskie rolnictwo z natury jest dużo bardziej ekologiczne, zdrowsze, ma lepszej jakości żywność niż te Europy Zachodniej, a zaczęły nas dotykać te same po prostu wymagania i no, absurdalna, absurdalna polityka. To do czego to doprowadzi? To doprowadzi do utraty bezpieczeństwa żywnościowego. Ja nie mam co do tego żadnych wątpliwości. Jeśli nie będzie wycofania z polityki klimatycznej dla rolnictwa, to będzie, to będzie utrata bezpieczeństwa żywnościowego. I jedna ważna rzecz. Departament Rolnictwa Stanów Zjednoczonych policzył, co oznacza wejście w życie Europejskiego Zielonego Ładu dla rolnictwa. Oznacza to zmniejszenie produkcji żywności między siedem a dwanaście procent. No i ktoś tą lukę na globalnym rynku będzie wypełniał, przecież Unia Europejska jest eksporterem żywności. I będą to wypełniać inne państwa, które z na ochroną środowiska raczej się nie będą w ogóle przejmować.
To skoro Zielony Ład mniej więcej, choć troszeczkę dotknęliśmy, chciałbym jeszcze w związku z tym, że czas nas odrobinę goni, zapytać o to, co my możemy tak naprawdę zrobić, bo rozmawiamy tutaj sobie o wielkich mocarstwach typu Chiny, Stany Zjednoczone, mówimy o Zielonym Ładzie, mówimy o elektromobilności, a co my po prostu w naszych gospodarstwach domowych możemy zrobić dla środowiska i czy rzeczywiście przełoży się to jakkolwiek na to, co się dzieje w klimacie. Mam na myśli rezygnację z plastikowych sztućców, segregowanie śmieci, przesiadanie się na rower, takie nasze zwykłe, codzienne decyzje. Hubert Różyk.
Każda ta zmiana ma znaczenie i e, jeśli ktoś uważa, że drobne nawyki nie mają wpływu, to e, proszę, żeby przez dziesięć minut dziennie zaczął e, biegać albo ćwiczyć i po pół roku e, zobaczył, czy to nie wpłynie na jego życie. Każdy mały wysiłek i w ogóle każda wielka zmiana zaczyna się od tego, że w naszych głowach zmienia się sposób myślenia. E, I to, że dzisiaj Unia Europejska, że panuje co do tego ogólnoeuropejski kompromis, idzie w stronę rozwiązań, które są proekologiczne, nie wzięło się z tego, że nagle w głowie jakiegoś polityka czy polityczki pojawił się ten pomysł. To jest oddolny ruch społeczny. Miliony ludzi dbają o planetę, chcą zachować ten krajobraz, to wszystko, co widzimy wokół i podejmują wyzwania. Jeśli ja, jeśli ja ograniczę jedzenie mięsa i zrobi to samo, zrobią to samo miliony ludzi na całym świecie, to wpłyniemy globalnie na obniżenie emisji. Przy czym nie mówię o tym, że od jutra musimy zostać wegetarianami. Chodzi po prostu o to, żeby zrezygnować z jednego posiłku mięsnego w ciągu tygodnia. E, sztućce e, plastikowe, możemy się bez tego obejść. Plastikowe zakrętki. Nasi rodzice i dziadkowie nie mieli plastikowych zakrętek i e, świat działał. Jest bardzo dużo małych rzeczy, które możemy zrobić i one przekładają się na koniec na finalny efekt.
Czy Anna Baryłka segreguje śmieci i używa plastikowych lub nie sztućców?
Zdarza się mi używać plastikowych sztućców, śmieci segreguję zazwyczaj. Natomiast dieta bezmięsna, tutaj ad vocem, nie, nie zbawi planety, nie uratuje świata. To znaczy
Ja mówiłem o tym, żeby zrezygnować
Pozwólmy
nie ma,
z
dokończyć.
nie ma, nie ma, nie ma co do tego wątpliwości.
jednego posiłku.
Ja może podam przykład bydła, tak? Krowy, które są przeżuwaczami, one jako jedyne potrafią trawić trawę, tak? Twardą słomę i tak dalej. I po prostu z jej przetrawienia ma, my dostajemy mięso w postaci pełnowartościowego białka. To znaczy, moim zdaniem, niestety, ale ta irracjonalna polityka naprawdę może doprowadzić do głodu na świecie. I tego na pewno, i tego na pewno nie chcę.
Dotknęliśmy, szanowni państwo, po trosze wszystkich, mam wrażenie, tematów. A gdybyśmy chcieli się jednak rozwodzić nad tymi tematami, to czekałaby nas bardzo solidna dyskusja. Ja dziękuję państwu za to, że mogliśmy przynajmniej poruszyć te najważniejsze rzeczy. Anna Baryłka, Konfederacja.
Dziękuję.
I Hubert Różyk, Ministerstwo Klimatu i Środowiska.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję państwu bardzo.